Nie pierdol, kurwa.
Jaki słodziak.
Nie? Kurwa, złapiemy go, Matias.
<laughs> Nie mam ultrabala.
Dawaj go. Nie masz. Pierdolisz. A w chuja nie robi, kurwa.
No serio?
Dobra, ja S B rzucę.
Jaki wstyd.
Jaki wstyd, Boże, leci do mnie, żeby ten nie weź.
Dobra. Jest.
Żeby łapać, a tu łup, nie ma ultrabala.
Co kurwa? Czemu złożyłeś?
No, czemu go nie biłeś?
Ej, raz jak się full screena włącza?
Jak to nie? Cały kombo wpierdoliłem.
Klik Shift F.
F. Dupa, nie da się. Aha.
Masz rewiwę?
No mam.
To daj mi na rewiwę.
Po co ci?
A walesz Magma Storma?
Koleś latał na Pidgeocie, a X P miałem.
No walnąłem?
Walesz Magma Storm?
No.
Jak się ten Pokémon nazywał, Jaros?
Ile masz rewiwę?
Nie pamiętam już, kurde.
Czekaj, dobra.
Mam go w depo.
Masz revive.
Chora nazwa była.
Właśnie nie pamiętam.
No wiem, dlatego mówię, że chora nazwa była.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Hoppip, o.
Hoppip. Ej, to jest to różowe gówno.
Dobrze. I złaź na dół. Złaź na dół.
Gościu przyszedł.
I z niego się robi Skiplooma.
No.
To to jest Karol Nawrot.
E?
Cicho, ogarnij, kto to jest.
Raz.
Rzucaj poke... Rzucaj, rzucaj pokebala.
Superman! Juhu! Revive nasze! Ja pierdolę! Kurwa debil. Kurwa cwelu jebany. Dobra, idź mi stąd.